Witam. Jak obniżyć koszty ogrzewania, jeżeli chodzi o to, żeby kocioł gazowy zużywał o pięćdziesiąt procent mniej gazu, no i żeby w domu było ciepło. A więc zapraszam na film. A więc zaczynamy od tego, że dom musi być po prostu dobrze ocieplony. U mnie jest elewacja dwadzieścia centymetrów, okna, szyby potrójne. Strop mam ocieplony pięćdziesiąt centymetrów. Wcześniej było trzydzieści, więc dociepliłem do pięćdziesięciu centymetrów. Elewacja była dziesięć, jest dwadzieścia. No i zrobiłem to dwa lata temu, a więc koszty ogrzewania, jeżeli chodzi o gaz, spadło mniej więcej i drewno około czterdzieści procent. Koszty ogrzewania zmniejszyły się po drugiej termomodernizacji swojego mieszkania. Zrobiłem drugą termomodernizację. To pierwszy sezon grzewczy. Jechałem sto procent na gazie. W kominku tylko paliłem może ze trzy razy, jak nagrywałem jakiś film. Dlatego, że chciałem mieć po prostu dokładną wiedzę, ile to kocioł gazowy zużywa gazu w sezonie grzewczym. I nie paliłem w kominku. Więc cały sezon od października do końca kwietnia wyszło chyba, jak się nie mylę, bo mówię z głowy, około czterysta pięćdziesiąt metrów sześciennych gazu, a kosztowało mnie to około tysiąc siedemset złotych. Wszystkie faktury, centralne ogrzewanie, abonament i ciepła woda użytkowa. Kolejną rzeczą jest to, by centralne ogrzewanie było wyregulowane. W tym filmie, kiedy dom bardzo dobrze ocieplony gubi ciepło, zrobiłem test od godziny dwudziestej drugiej do ósmej rano, jak spada temperatura. A więc przez dziesięć godzin spadło jeden przecinek dziewięć dziesiątych stopnia. Mogłoby się wydawać, że średnio temperatura spada dwie dziesiąte stopnia na godzinę.
Dopiero jak dokładnie sobie co godzinę zmierzyłem, jak spada temperatura, więc dopiero można dojść do wniosku, co jest powodem, że ogrzewanie gazem jest takie drogie, a nie tanie w mieszkaniu bardzo dobrze ocieplonym. Wcześniej instalacja była wyłączona, grzejniki małe szybko zrobiły się zimne. No i o godzinie dwudziestej drugiej zacząłem robić test do godziny ósmej rano, a wnioski wyciągnąłem rewelacyjne. Z tego materiału to jest jedyny film w Polsce, gdzie możecie zobaczyć, jak spada temperatura w domu bardzo dobrze ocieplonym. No i wtedy, kiedy instalacja nie oddaje już ciepła do mieszkania. Największe koszty ogrzewania domu robią dwie rzeczy. Utrzymywanie stałej temperatury w ciągu dnia przez dwadzieścia cztery godziny i utrzymywanie wyższej temperatury, gdyby można było obniżyć pół stopnia czy jeden stopień, to te dwa elementy dają nam, że możemy zwiększyć koszty ogrzewania swojego domu i kocioł gazowy zużyje więcej gazu, lub możemy zrobić tak, że kocioł gazowy nie będzie grzał przykładowo od dwudziestej drugiej akurat u mnie do ósmej godziny przez dziesięć godzin, a grzeje tylko i utrzymuje stałą temperaturę przez pozostałe czternaście godzin i zamiast dwudziestu trzech stopni utrzymuje dwadzieścia dwa stopnie i dzięki temu zmniejszam koszty ogrzewania swojego domu o około pięćdziesiąt procent. A więc w tym filmie, o którym wcześniej wspomniałem, no możemy zobaczyć, jak w określonych warunkach atmosferycznych spada mm, temperatura w domu, jak dom gubi ciepło. I najwięcej ciepła gubi wtedy, kiedy utrzymujemy stałą, najwyższą temperaturę. Czyli w pierwszą godzinę z domu uciekło pół stopnia, ale jeżeli już była niższa temperatura, to kolejna godzina to już uciekło nam trzy dziesiąte stopnia. Potem dwie dziesiąte, jedna dziesiąta. A więc to jest tak, że na początku spada dużo, potem mało, a potem coraz to mniej. Ucieka tego ciepła z domu w tych samych warunkach atmosferycznych. I dzięki temu zgubiłem tylko dwa stopnie przez dziesięć godzin przy temperaturze zero minus jeden stopień.
Gdybym chciał, żeby utrzymywać stałą temperaturę dwadzieścia dwa stopnie od godziny dwudziestej drugiej do ósmej rano, to wtedy, kiedy utrzymuję stałą najwyższą temperaturę, to co godzinę by mi spadało pół stopnia. To kocioł gazowy musi zużyć sporo gazu, żeby zbilansować tą stratę. To jest tak, jakby musiał podnieść te pół stopnia, więc używa dosyć sporo gazu. I tak jest co godzinę. Znowu jest stała temperatura, dwadzieścia dwa najwyższa, to znowu spada nam pół stopnia. To kocioł gazowy musi zbilansować te pół stopnia, żeby utrzymać stałą temperaturę, to tak jakby podnosił pół stopnia. Co godzinę nam spada pół stopnia i co godzinę trzeba pół stopnia podnieść, zużyć określoną ilość gazu, żeby utrzymać stałą temperaturę w domu. I w ciągu dziesięciu godzin moja strata przy utrzymywaniu stałej temperatury przez kocioł gazowy, który zużywa określoną ilość gazu, jest taka, że dziesięć razy by spadało pół stopnia i dziesięć razy by trzeba było podnieść pół stopnia przez kocioł gazowy i kocioł gazowy musiałby zrekompensować tą stratę, czyli musiałby tak jakby podnieść pięć stopni w ciągu dziesięciu godzin. To jest właśnie ta strata i to jest właśnie te trzydzieści trzy procent kosztów ogrzewania większe przez utrzymywanie stałej temperatury, bo tutaj tracę aż pięć stopni, że kocioł gazowy musi podnieść co pół stopnia co godzinę, a tutaj przez dziesięć godzin kocioł gazowy nie zużywa gazu, ale potem, żeby wyrównać temperaturę do dwudziestu dwóch, to musi podnieść tylko, e, dwa stopnie, żeby wyrównać. A tutaj, żeby utrzymać stałą temperaturę, trzeba zużyć dziesięć razy pół stopnia, więc pięć stopni kocioł gazowy podnosi, żeby utrzymać stałą temperaturę. Tutaj musi tylko rano wyrównać dwa stopnie, a więc różnica polega na tym, że kocioł gazowy tu zużywa, e, dużo więcej gazu, bo musi utrzymać stałą temperaturę, dziesięć razy pół stopnia daje nam pięć stopni, e, że musi, e, kocioł gazowy zużyć więcej gazu, a tutaj, żeby wyrównać do temperatury dwudziestu dwóch, jak nam troszkę spadnie, to jest tylko dwa stopnie, więc jak od pięciu odejmiemy dwa stopnie, to w nocy zużywamy, e, więcej gazu, żeby utrzymać stałą temperaturę, a jest to około trzydzieści trzy procent kosztów ogrzewania. No i pozostałe niecałe dwadzieścia procent albo dwadzieścia procent To jest to, że tutaj zamiast w domu utrzymywać dwadzieścia trzy stopnie, utrzymuję dwadzieścia dwa stopnie. W sumie przez to, że nie grzeję od godziny dwudziestej drugiej do ósmej rano i nie utrzymuję dwudziestu trzech stopni, zmniejszam koszty ogrzewania mojego domu bardzo dobrze ocieplonego o około pięćdziesiąt procent. Kocioł gazowy mniej pracuje, mniej zużywa gazu i mniej mnie to kosztuje. Natomiast gdybym utrzymywał wyższą temperaturę w domu niż dwadzieścia dwa stopnie i grzał i utrzymywał stałą najwyższą temperaturę nie przez czternaście godzin, a przez dwadzieścia cztery godziny, przez to tutaj bym zwiększył koszty ogrzewania o około trzydzieści trzy procent, w sumie pięćdziesiąt procent. Dom taki sam, zapotrzebowanie na ciepło takie same i ko-, koszty ogrzewania swojego domu zwiększyłbym o około pięćdziesiąt procent. Także, e, chciałem Wam tylko w tym filmie pokazać, że jeżeli ma się dom bardzo dobrze ocieplony, można zwykłym, prostym trikiem zmniejszyć swoje koszty ogrzewania swojego domu o około pięćdziesiąt procent i ja się z Wami tym po prostu podzieliłem. A co Wy z tym zrobicie, to już jest Wasza sprawa. Ja płacę rachunki za ogrzewanie tylko sam za siebie. Moje koszty ogrzewania domu są tak małe, że aż trudno nagrywać filmy, jak mało kosztuje ogrzewanie domu bardzo dobrze ocieplonego. I mi nikt nie wmówi, że dom bardzo dobrze ocieplony, że koszty ogrzewania są duże. W moim przekonaniu są małe, a to, że ktoś ma duże, to jest tylko dlatego, że po prostu albo że ma takie centralne ogrzewanie, albo po prostu grzeje, utrzymuje stałą najwyższą temperaturę przez dwadzieścia cztery godziny, no i w domu utrzymuje wyższą temperaturę zamiast troszkę niższej. A więc dziękuję za obejrzenie tego filmu, pozdrawiam i życzę miłego dnia.